Licytacji pojawią się nietypowe przedmioty, których prezentacja wymaga niemal teatralnej oprawy. Agata jest jednym z organizatorów tej aukcji i ma dostęp wszędzie. Natomiast Dominika przyszła jej pomóc, dlatego będzie czekać na zapleczu.
Dobry wieczór Państwu. Ja nazywam się Aleksander Sikora i będę mieć dzisiaj ogromną przyjemność poprowadzić tę wyjątkową, specjalną aukcję. Mamy gości z najdalszych zakątków świata. Tak samo zresztą wyjątkowe są wszystkie przedmioty, które będą dzisiaj licytowane. Dlatego liczę na Waszą szczodrość, na Waszą hojność. Oficjalnie zapraszam do licytacji.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Pani może zejść do sali aukcji i na backstage, a panią bym zaprosiła na backstage. Dobrze? Bardzo proszę. I z panem proszę. Zapraszam.
Witam, Sebastian. Dominiko.
Od Agaty jestem.
Okej, zapraszam tutaj. Koło pana.
3 metry mają te narty. Mega szerokie.
Cześć.
Cześć, Damian.
Dominika.
Często bywasz na takich przedstawieniach?
Pierwszy raz jestem jako osoba towarzysząca.
Aha, ja tu dzisiaj jestem, widzisz, faraonem. Hej, przebranie. Moja siostra ma być Kleopatrą. Moja siostra ma być Kleopatrą, tylko jak zwykle się spóźnia, nie?
Modnie jest się spóźniać, nie?
Kobiety podobno tak mają.
O, zależy które.
Tak? Ty jesteś punktualna?
O, zależy kiedy. Nie kłamałam.
I mały skakał, tak, wiesz, i to jest Polska!
Wyobraź sobie, że to są pierwsze narty Adama Małysza. Pierwsze narty Adama Małysza. A kolega ma pierogi.
Chili i jalapeno. Dobrze, nie pierwszy, który
Nie no, raczej by były niezjadliwe.
Gotowy? Tak. Na pewno? Na pewno. Idziemy.
To jest bardzo wyjątkowa aukcja i ciekawe przedmioty.